Jak to u mnie bywa, opóźnienie z filmikiem trochę jest. Sprzęty pewnie już 3 razy ogarnięte, olej smar ułożony alfabetycznie, dotarłeś na koniec internetu i znalazłeś na Google Maps źródło Amazonki. Więc może by tak zrobić sobie podnośnik nożycowy do moto. No to do roboty. Najpierw szkic i trochę matematyki na poziomie mniej więcej czwartej klasy podstawówki. Wygląda na to, że uda się furę oderwać od ziemi na jakiś metr, co uratuje nie jeden skatowany enduro kręgosłup. Na początek chciałem od razu już zaznaczyć, że za pierwszym podejściem nie do końca pykło tak jak należy. Precyzja to słowo klucz w tej robocie. No ale powiedzmy sobie szczerze, doświadczenie w temacie to jeszcze mam raczej niewielkie, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Także zmieniłem trochę strategię i zamiast płaskowników użyłem trochę solidniejszych kątowników. Ale od podstaw. Potrzebujemy solidną bazę, która razem ze złożoną platformą nożycową będzie miała około 30 cm. Myślę, że dobrym dodatkiem będą kółka, tak żeby całość można było przesunąć. Wiadomo, w garażu za dużo miejsca nie ma. Nożyce muszą się przesuwać przy podnoszeniu i opuszczaniu, więc z jednej strony zakotwiczymy je prętem, a z drugiej strony damy łożyska, żeby wszystko działało bez oporów. Do podniesienia całej konstrukcji użyjemy najtańszego i najniższego dostępnego hydraulicznego podnośnika samochodowego. To lecimy. Najpierw robię listę części, jakie będę potrzebował i od razu przechodzę do cięcia. Piła taśmowa sprawdza się świetnie, generuje zdecydowanie mniej hałasu niż kątówka, dużo mniej syfu unosi się w powietrze i metal się mniej rozgrzewa. Jedna wada to jest wolniejsza. A teraz moja ulubiona część, czyli spawanie. Rama wyszła idealnie prosto. Może z milimetr mogłoby być lepiej, ale umówmy się, nie jest to część do promu kosmicznego, a ja spawałem 4 razy w życiu. Nie wiem, czy to była kwestia spawarki, ale jej obsługa jest naprawdę banalnie prosta. Rodzaj materiału, grubość drutu, grubość materiału i cyk. No i baza jest. Pozostaje więc złożyć nożyce. Po failu przy pierwszej wersji podnośnika, tym razem zdecydowałem się na nagwintowanie prętów i skręcanie całej konstrukcji. Ale nie obyło się jeszcze bez jednego błędu, czyli mocowania podnośnika hydraulicznego.
Za długa przestrzeń, za duża waga i jak tylko ja na tym siadłem, to się wygina.
Ważne jest, żeby podnośnik był zamocowany na ruchomej osi, gdyż wraz z podnoszeniem motocykla jego kąt względem bazy się zmienia. No bo platforma nożycowa odjeżdża. No i jakby to powiedzieć, pręt nierdzewny o średnicy 10 mm nie jest na tyle twardzielem, żeby cały ten ciężar wziąć na klatę. Także to będę musiał przerobić, bo podnośnik pod obciążeniem zapiera się o ziemię. Niemniej samo podnoszenie działa. Pozostało zamocować bazę ze sklejki i sądny moment testu. Mła, działa. Nie powiem, jestem zadowolony z efektów, szczególnie, że to mój pierwszy projekt z elementami mechaniki. Co by tu zrobić następnego? Daj znać w komentarzu. A tymczasem siema.